Kilka lat temu podczas szczytu noblistów Lech Wałęsa mówił, że ta nagroda zobowiązuje. Jednak swoje słowa pan prezydent musiał potraktować nie do końca poważnie, bo w ostatnim czasie nasz pokojowy przecież noblista nieustająco nawołuje i zagrzewa ludzi do jakiejś rewolty, do usunięcia demokratycznie wybranego rządu. Przyprowadzę do Warszawy dwa miliony i pomogę im się katapultować, mówi w studiach telewizyjnych były prezydent. A jeszcze kilka miesięcy temu mówił, że wystarczy mu czterdzieści osiem godzin na wykonanie brudnej roboty. Co tak słabo, panie prezydencie? A dlaczego nie dziesięć milionów i dlaczego nie tylko dwadzieścia cztery godziny? Niech pan się nie ogranicza. Niech Kaczyński nie zapomina, że to ja stałem na czele, że poprowadziłem bój tak, że dziś może rządzić. Prędzej czy później będzie działało prawo w Polsce. Kaczyński będzie rozliczony, przekonuje były prezydent. Problem w tym, że problemy z pamięcią musi mieć właśnie Lech Wałęsa. A to dlatego, że on swoją szansę ostatnią miał jakoś w dwutysięcznym roku. W wyborach prezydenckich uzyskał poparcie na poziomie jeden przecinek zero jeden procent, co pozwoliło zająć mu honorową siódmą pozycję na dwunastu kandydatów ubiegających się o fotel prezydenta. W dziewięćdziesiątym siódmym roku za to, trzy lata wcześniej, założył partię, Chadecję trzeciej R P. O tej partii jakoś mało kto już dzisiaj pamięta. To jest tak, że w demokratycznym państwie, a takie państwo mamy, chociaż pewnie Lech Wałęsa uważa, że demokracja jest wtedy, kiedy nikt nie zadaje mu trudnych pytań. No więc w demokratycznym państwie kogoś gdzieś poprzesuwać, katapultować można przy urnie. Urna, U R N A, urna, to jest to miejsce, gdzie wypowiadają się wyborcy i mówią, kogo aktualnie chcą widzieć u steru władzy. Tak się składa, że niemalże rok temu powierzyli pełnię władzy Prawu i Sprawiedliwości. Ja wiem, panie prezydencie, że ciężko się z tym pogodzić, ale najbliższa okazja, żeby kogoś gdzieś katapultować, żeby kogoś gdzieś poprzesuwać, nadarzy się już za trzy lata, więc proszę na razie spokojnie poczekać.